Co naprawdę wydarzyło się po śmierci Jezusa? Daleko poza tym, co widać na pierwszy rzut oka, te przełomowe momenty niosą ze sobą szereg wydarzeń, które na zawsze zmieniły historię biblijną i ludzką duchowość. Wyobraź sobie, że jesteś świadkiem chwili, w której Syn Boży oddał ducha, a cały świat zdawał się drżeć. Właśnie o tych wydarzeniach będziemy tutaj mówić, ujawniając pięć niezwykłych zdarzeń, które miały miejsce bezpośrednio po śmierci Jezusa i których głębi być może nigdy nie zrozumieliście. Może myślisz, że już znasz tę historię, ale to, co cię czeka, może cię zaskoczyć. Znajdują się tu prawdy, które nie są jedynie ciekawostkami historycznymi, lecz objawieniami, które do dziś wywierają głęboki wpływ na wiarę chrześcijańską. Ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa jest bez wątpienia centralnym wydarzeniem w historii wiary chrześcijańskiej, wydarzeniem, które głęboko porusza duszę wszystkich wierzących. Ten akt poddania się i poświęcenia, w którym Jezus, Syn Boży, oddał samego siebie z miłości do ludzkości, jest uważany za kulminację całej poprzedzającej go narracji biblijnej. Sam Jezus, który podczas swego życia czynił cuda i głosił słowa życia wiecznego, dobrowolnie poszedł na Golgotę, gdzie został ukrzyżowany pośród łotrów, biorąc na siebie winę i ciężar grzechów świata. W tym momencie niebo i ziemia połączyły się w niezwykłym akcie odkupienia, kamieniu milowym, który na zawsze zmienił historię ludzkości i wiarę chrześcijańską. Ale znaczenie tego wydarzenia wykracza daleko poza fizyczne cierpienie Jezusa. Zawiera głębokie znaczenie duchowe i teologiczne. Ukrzyżowanie nie było zwykłym straceniem niewinnego człowieka, ale manifestacją Bożego planu zbawienia przepowiedzianego w Piśmie Świętym. Przez wywyższenie na krzyżu Jezus nie tylko został wywyższony przed ludźmi, ale także wywyższony w oczach Boga, co spełniło proroctwo Izajasza. On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści. Izajasz pięćdziesiąt trzy cztery. Od tego momentu zasłona między boskością i człowieczeństwem zaczęła się rozchylać, przygotowując grunt pod nadprzyrodzone wydarzenia, które miały nastąpić po jego śmierci. Teraz zaczniemy przyglądać się wydarzeniom, które miały miejsce bezpośrednio po śmierci Jezusa. Pięć wydarzeń, które nie tylko naznaczyły historię biblijną, ale mają również głębokie implikacje dla teologii chrześcijańskiej. Przyjrzyjmy się bliżej słowom i znakom towarzyszącym tej chwili, z których każdy odzwierciedlał ogrom tego, co rozgrywało się na oczach zdumionych osób obecnych na miejscu zdarzenia.
Historia biblijna nie jest przecież tylko opisem przeszłości. Nadal jest żywa i aktywna, kształtując wiarę i życie milionów ludzi na całym świecie. Mam nadzieję, że ta analiza pomoże nam lepiej zrozumieć wpływ i znaczenie tych wydarzeń oraz to, jak kształtują one nasz pogląd na Boga, Jezusa i główne przesłanie Biblii. Bez zbędnych ceregieli przejdźmy do pierwszego wydarzenia – wyznania wiary złożonego przez setnika. W scenie ukrzyżowania, w której ból i cierpienie były tak obecne, nieoczekiwana postać pojawia się jako świadek momentu, który zdefiniuje historię wiary chrześcijańskiej – rzymski setnik. Ten oficer, który dowodził około setką żołnierzy armii rzymskiej, był nie tylko człowiekiem wojny, ale także człowiekiem szanowanym i o dużej odpowiedzialności. Był filarem rzymskiej struktury wojskowej, dbał o utrzymanie porządku publicznego i precyzyjne wykonywanie wyroków, takich jak ten wydany na ukrzyżowanie Jezusa. Jego obecność u stóp krzyża nie była zwykłym zbiegiem okoliczności. Był tam, aby dopilnować wykonania wyroku do końca. Jednak to, co zaczęło się jako kolejna egzekucja, przerodziło się w coś nieoczekiwanego dla centuriona. Gdy obserwował wydarzenia wokół siebie, w tym nadprzyrodzone znaki towarzyszące śmierci Jezusa, jego postrzeganie uległo zmianie. Kiedy Jezus w końcu oddał ducha, krzycząc donośnym głosem, setnik został dotknięty czymś znacznie wykraczającym poza wszystko, czego doświadczył podczas swoich licznych kampanii wojennych. Słowa, które wówczas wypowiedział, przeszły do historii. Prawdziwie ten był Synem Bożym. Mateusz dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery. Te słowa wypowiedziane przez człowieka reprezentującego rzymską potęgę wywarły na mnie głębokie wrażenie, ponieważ padły z ust kogoś, kto przez całe życie był świadkiem niezliczonych zgonów, ale nigdy niczego tak szokującego, jak to, co zobaczył tamtego dnia. Wypowiedź centuriona nie była tylko przypadkową obserwacją. Było to potężne świadectwo, wykraczające poza ich własną kulturę i przekonania. Rozpoznanie Jezusa jako Syna Bożego przez poganina, kogoś, kto nie był zaangażowany w żydowskie tradycje ani oczekiwania mesjańskie, ujawnia uniwersalność przesłania Chrystusa. Wypowiedź żołnierza wyrażała myśl, że objawienie Boga za pośrednictwem Jezusa Chrystusa nie ograniczało się do ludu Izraela, lecz obejmowało wszystkie narody i ludy. Ten przełomowy moment stanowi również przedsmak globalnego zasięgu Ewangelii, która zaniesie słowo Jezusa aż na krańce ziemi.
Teologicznie rzecz biorąc, wyznanie wiary setnika stanowi zmianę paradygmatu w sercu imperium, które ukrzyżowało Jezusa. Wyznanie boskości dokonane przez przedstawiciela rzymskiej władzy jest symbolem tego, że nawet najbardziej nieoczekiwani mogą rozpoznać prawdę Ewangelii. Przypomina nam, że Bóg w swojej nieskończonej mądrości wybiera tych, którzy będą głosić Jego prawdę, często w okolicznościach, które przeczą ludzkim oczekiwaniom. Wiara w tym kontekście nie jest tylko kwestią tradycji czy dziedzictwa, ale przemieniającym spotkaniem z prawdą Bożą, która może dotrzeć nawet do tych, którzy wydają się być najbardziej oddaleni. Podróż setnika, od kata do wyznawcy wiary, prowadzi nas do refleksji nad samą naturą boskiego objawienia. W którym momencie prawda Boża staje się dla nas jasna? Co jest nam konieczne, abyśmy, podobnie jak setnik, uznali rzeczywistość Jezusa jako Syna Bożego? Pytania te otwierają drogę do kolejnego wydarzenia, które ujawnia kolejny potężny znak, jaki nastąpił po śmierci Chrystusa. Ciemność, która spowiła ziemię. Ukrzyżowaniu Jezusa towarzyszyło zjawisko, które zszokowało wszystkich obecnych. Gęsta i tajemnicza ciemność pokryła ziemię na trzy godziny, począwszy od południa. Tego wydarzenia nie można wytłumaczyć przyczynami naturalnymi, takimi jak zaćmienie. Zostało ono opisane w Ewangelii Łukasza. Była już około godziny szóstej i słońce się zaćmiło i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. Łuka dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. Ten niebiański znak, obserwowany przez wszystkich, był czymś więcej niż tylko brakiem światła. Był to przejaw boskiego sądu nad grzechem, który został wykonany na Jezusie w tym przełomowym momencie. W tradycji biblijnej ciemność często symbolizuje sąd Boży. Klasycznym przykładem jest plaga ciemności, która spadła na Egipt i została opisana w Księdze Wyjścia dziesięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy. W tym czasie Pan sprowadził tak gęstą ciemność, że Egipcjanie nie mogli się widzieć, podczas gdy Izraelici, wybrany lud Boży, pozostawali w świetle. Ciemność ta nie była więc zjawiskiem naturalnym, lecz przejawem mocy Bożej w przełomowym momencie historii odkupienia. Na Golgocie ciemność, która okryła ziemię, nie była zwykłym zaćmieniem ani żadnym innym zjawiskiem astronomicznym.
Był to znak ciężaru grzechu, jaki Jezus niósł na sobie, widoczne odzwierciedlenie głębokiego rozdziału, jaki grzech powoduje między Bogiem a ludzkością. Jezus, który nigdy nie zaznał rozłąki z Ojcem, w tamtym momencie doświadczył całkowitej duchowej izolacji, biorąc na siebie całe potępienie, które było naszym potępieniem. Jego pełen cierpienia krzyk na krzyżu, zapisany w Ewangelii Mateusza dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć, odzwierciedla tę rzeczywistość. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ta chwila ma niespotykaną głębię duchową. Widzimy w nim samego Syna Bożego, pogrążającego się w ciemności, odczuwającego na ciele i duchu ciężar przekleństwa grzechu, abyśmy pewnego dnia mogli żyć w świetle. Ciemność panująca nad ziemią była symbolem ciemności, jakiej Jezus doświadczał wewnętrznie, przypominając, że bierze na siebie karę, która była nam należna. Ale ta ciemność nie będzie trwała wiecznie. To był wstęp do czegoś o wiele większego – zwycięstwa nad śmiercią. W tym momencie świat doświadczył szczytu cierpienia, ale wkrótce miał być świadkiem początku nowej ery nadziei i odnowy. Innym fascynującym aspektem tej ciemności było wypełnienie się jej proroctw. Prorok Amos już zapowiadał dzień ciemności jako znak sądu Bożego. I stanie się w owym dniu, mówi Wszechmocny Pan, że sprawię, iż słońce zajdzie w południe, a w biały dzień okryje ziemię ciemnością. Amos osiem, dziewięć. To dosłowne wypełnienie się proroctwa podczas ukrzyżowania Jezusa nie tylko potwierdziło prawdziwość Pisma Świętego, ale także pokazało, że wszystkie wydarzenia mieściły się w suwerennym planie Boga, ustanowionym odwiecznie dla odkupienia ludzkości. Fizyczna ciemność, która ogarnęła ziemię, odzwierciedlała duchową ciemność, z którą Jezus zmierzył się na krzyżu. Był sam i niósł na sobie grzechy całej ludzkości. Ten moment był kulminacją cierpienia, które zniósł dla nas. Ale tak jak noc nie trwa wiecznie, tak i ta ciemność nie była stała. Był to zaledwie przedsmak chwalebnego zmartwychwstania, które miało nadejść i przynieść światło i życie tym, którzy byli zagubieni. Wydarzenie to przypomina nam o powadze grzechu, ale też o głębi miłości Boga. Bo jeśli mrok tamtej chwili był straszliwy, to to, co nastąpiło później, było największym przejawem Bożego miłosierdzia.
I właśnie w tym kontekście wewnątrz świątyni jerozolimskiej wydarzyło się coś niezwykłego. Zasłona rozdarła się od góry do dołu. Zasłona świątynna była grubą zasłoną oddzielającą miejsce najświętsze od reszty świątyni. Miejsce najświętsze było najświętszym miejscem, do którego mógł wejść tylko arcykapłan raz w roku, w dniu przebłagania, aby złożyć ofiarę za grzechy ludu. Zasłona ta symbolizowała rozdział między Bogiem a ludzkością. Symbolizuje to, że grzech uniemożliwia nam bezpośredni dostęp do boskiej obecności. Ale dokładnie w chwili śmierci Jezusa zasłona rozdarła się od góry do dołu. I oto zasłona świątyni rozdarła się na dwoje z góry na dół, Mateusza dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt jeden. Ten szczegół jest kluczowy. Gdyby zasłona rozdarła się od dołu do góry, moglibyśmy pomyśleć, że ktoś ją rozdarł, ale tak się nie stało. To Bóg, będąc z góry, rozerwał ten podział. Akt ten był symbolem tego, że dzięki ofierze Jezusa bariera między Bogiem a ludźmi została usunięta. Teraz dostęp do Boga stał się otwarty dla wszystkich, którzy wierzą. Autor listu do Hebrajczyków opisuje tę prawdę wyraźnie. Mając więc, bracia, śmiałość, by wchodzić do miejsca świętego przez krew Jezusa, drogą nową i żywą, którą nam otworzył, przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. H B R dziesięć, dziewiętnaście, dwadzieścia. Rozdarcie zasłony oznaczało koniec Starego Przymierza opartego na ofiarach ze zwierząt i rytuałach odprawianych przez kapłanów. Jezus był naszym wiecznym arcykapłanem. Jego ofiara wystarczyła, aby odpuścić wszystkie grzechy. Komunia z Bogiem nie zależała już od systemu religijnego, lecz od wiary w Chrystusa. Wydarzenie to ma głębokie implikacje dla naszego dzisiejszego życia duchowego. Przypomina nam, że nie ma już żadnego podziału między nami a Bogiem. Nie potrzebujemy już ludzkich pośredników, aby nawiązać kontakt ze Stwórcą. Jezus utorował drogę, a teraz możemy zbliżać się do Niego ze śmiałością i ufnością. Ponadto rozdarcie zasłony zmusza nas do zastanowienia się nad barierami, które wciąż istnieją w naszym życiu. Czy jest coś, co uniemożliwia nam pełne doświadczenie obecności Boga? Lęk, poczucie winy, niepewność? Jeśli Jezus usunął największą barierę, jaka kiedykolwiek istniała, grzech, co nadal powstrzymuje nas od życia w tej wolności?
Gdy zasłona się rozdarła, wydarzyło się coś jeszcze bardziej zaskakującego. Umarli zaczęli ponownie powstawać. W Ewangelii Mateusza dwadzieścia pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy czytamy, że wkrótce po śmierci Jezusa nastąpiło trzęsienie ziemi, które wstrząsnęło ziemią i otworzyły się groby. Wielu świętych, którzy umarli, zmartwychwstało i ukazywało się wielu ludziom w Jerozolimie. To niezwykłe wydarzenie było znakiem mocy Boga i zwycięstwa Jezusa nad śmiercią. Ci, którzy zmartwychwstali, nie byli po prostu obcymi, ale świętymi ludźmi, którzy wiedli pobożne życie przed przyjściem Chrystusa. Zmartwychwstanie tych świętych było zapowiedzią ostatecznego zmartwychwstania, które nastąpi wraz z powrotem Jezusa. Wydarzenie to uczy nas, że śmierć nie ma ostatniego słowa. Umierając, Jezus nie tylko zapłacił za nasze grzechy, ale także otworzył drogę do życia wiecznego. Zmartwychwstanie świętych symbolizowało początek spełnienia biblijnych obietnic, że ci, którzy ufają Panu, będą mieli życie wieczne. Już w księdze Daniela dwanaście dwa przepowiedziano ten moment. Wielu z tych, którzy śpią w prochu ziemi, zbudzi się, jedni do życia wiecznego, a drudzy ku hańbie i wiecznej pogardzie. Zmartwychwstanie świętych po śmierci Jezusa było przedsmakiem tego, co miało nastąpić. Jeśli w tym czasie umarli, już byli wskrzeszani, co z wielkim, ostatecznym zmartwychwstaniem, gdy wszyscy, którzy umarli w Chrystusie, zostaną wskrzeszeni, aby żyć z Nim na wieki? I w tym kontekście dochodzimy do ostatniego i najbardziej poruszającego wydarzenia – pustego grobu. Po brutalnym wydarzeniu ukrzyżowania Jezus został pochowany w nowym grobie należącym do Józefa z Arymatei. Ciało Jezusa złożono w tym miejscu, a wejście zapieczętowano wielkim kamieniem. Ale o świcie trzeciego dnia wydarzyło się coś niesamowitego. Kobiety, które przyszły do grobu, aby namaścić ciało Jezusa, zastały kamień odsunięty. Grób był pusty. I anioł rzekł do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, ale zmartwychwstał. Łukasza dwadzieścia cztery, pięć, sześć. To był największy cud w historii. Śmierć nie mogła zatrzymać Jezusa. Zdobył grób. Zmartwychwstanie Jezusa nie było tylko wydarzeniem historycznym. To był ostateczny dowód na to, że śmierć została pokonana i że nadzieja nie jest tylko koncepcją, ale rzeczywistością dostępną dla wszystkich, którzy wierzą. Pusty grób jest najmocniejszym świadectwem zwycięstwa Chrystusa nad ciemnością, grzechem i śmiercią.
Gdyby historia ta zakończyła się na krzyżu, Jezus byłby zapamiętany po prostu jako kolejny wielki przywódca duchowy. Jednak zmartwychwstanie przemieniło jego życie i śmierć w coś o wiele większego. Pewność, że wszystko, co obiecał, jest prawdą. Gdy przyjrzymy się tym wydarzeniom, oświadczeniu setnika nadprzyrodzonej ciemności, rozdarciu zasłony, zmartwychwstaniu umarłych i pustemu grobowi, uświadomimy sobie, że każde z nich było znakiem, że Bóg czynił coś wielkiego, coś, co na zawsze odmieni losy ludzkości. Głównym przesłaniem Ewangelii nie jest tylko to, że Jezus umarł, lecz to, że On żyje. A ponieważ On żyje, możemy być pewni, że nasza wiara nie jest daremna. Możemy żyć celowo, wiedząc, że życie wieczne nie jest odległym marzeniem, ale realną obietnicą. Teraz pozostaje pytanie, co zrobimy z tą prawdą? Zmartwychwstanie Jezusa rzuca nam wyzwanie, by żyć inaczej. Wzywa nas do porzucenia strachu, niepewności i poczucia winy oraz do kroczenia w wierze, wiedząc, że zostaliśmy odkupieni przez doskonałą ofiarę. Zaprasza nas do życia w wolności, którą oferuje nam Jego miłość, wiedząc, że nie ma już żadnego podziału między nami a Bogiem. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie ignoruj tego zaproszenia. Zastanów się, jaki wpływ te wydarzenia mają na twoje życie i twoją wiarę. Bóg nie chce, abyś tylko poznał tę historię, On chce, abyś żył tą prawdą. Jeśli ta wiadomość wydała ci się sensowna, podziel się nią z kimś, ponieważ nadzieja, którą odnajdujemy w zmartwychwstałym Chrystusie, nie jest czymś, co należy zachować, lecz czymś, co należy szerzyć. Niech ta refleksja wzmocni twoją wiarę i odnowi twoją nadzieję. Pamiętaj, śmierć została pokonana, światłość zwyciężyła, a Jezus żyje. Niech Bóg cię błogosławi.